Są w życiu człowieka takie sytuacje, kiedy dochodzi do wniosku, że widział już wszystko. Potem okazuje się, że staje przed rzeźbą w metalu i mówi: wow, no to jest naprawdę wariactwo. A to wariactwo nazywa się Honda F sześć C. Jest to, co tu dużo mówić, motocykl, który powala wszystkim, co zamontowane ma na pokładzie. Ogromny silnik, jeden przecinek osiem litra i to jeszcze z hakiem. Moment obrotowy jak w lokomotywie, sto sześćdziesiąt siedem niutonometrów. No po prostu potęga. Potęga w każdym calu, jak chodzi o jej, e, rozmiary, moc, potężne chłodnice. Ale wygląd to jest jedno, a wrażenia z jazdy to drugie. Dlatego poprosiłem Grześka Miednicę, człowieka kultowego, żeby wpadł tutaj na chwilę i powiedział kilka słów na temat tego, jak odczucia z jazdy. Chodź, Grzesiu.
Jestem. Nie będę zasłaniał sprzęta, stanę tak.
Cześć.
Hej.
Gregu, wsiadłeś na to i powiedziałeś tylko jedno. Rany koguta.
Dokładnie. Powiem Ci, że dobrze porównałeś to do lokomotywy, ponieważ sprzęt się zbiera tak nieprawdopodobnie z samego dołu i po prostu idzie jak po torach. Po prostu coś nieprawdopodobnego. Jedna wielka lokomotywa. Tutaj nie ma znaczenia, czy jesteś na dwójce, na trójce, on po prostu ten motocykl jedzie.
Ciągnie z dołu. Ale wiesz, co jest przy tym wszystkim fajne? Ja m, zwykle takie wielkie klunkry, które ważą ma masę kilogramów, to jest trzysta pięćdziesiąt kilogramów, wydają się być nieporęczne w czasie jazdy po zakrętach, w czasie e, szybkiego pokonywania, hamowania, czy na przykład przyspieszania. On robi to intuicyjnie.
Ja pieszczotliwie go nazwałem bułą, bo jest po prostu potężny. Yy, nie, po wink- wbrew pozorom, mimo tego, tego swoich gabarytów, masy całej, on po winklach chodzi naprawdę całkiem nieźle. I tutaj nie, nie, absolutnie nie, że tak powiem, nie, nie od, dokładnie, nie odbiera radości jazdy, jedzie tam, gdzie chcesz, po prostu idealnie.
Nie odbiera radości jazdy.
No tutaj chłopcy z Hondy naprawdę, naprawdę bardzo się postarali. Coś nieprawdopodobnego.
Widzisz, e, sam silnik no, pochodzi z kultowego Goldwinga. Jest to maszyna, która potrafi jeździć jak, e, jak prawdziwy krążownik drogowy. Po wyrzuceniu wszystkich niepotrzebnych elementów okazuje się, że to waży mniej, jest bardzo poręczne, nie oczywiście nie uwłaczając Goldwingowi, ale no, je-, jest to wiele lżejsze, jest to wiele bardziej poręczne. I tak się zastanawiam tylko, e, kto kupi taki motocykl, który kosztuje no, osiemdziesiąt, e, z hakiem,
Ja myślę, że znajdzie się nabywca na ten motocykl ze względu na jego nieprawdopodobną kulturę pracy silnika. Jest to, to jest po prostu majstersztyk. No ja dawno się nie spotkałem z tak, z tak fajnie chodzącym motocyklem, który yy, wkręca się i ta kultura pracy no jest po prostu nieprawdopodobna. Trzeba się po prostu nim przejechać i żeby to zrozumieć. No ciężko, żeby się zakochać, to ciężko coś, coś o nim tak mocniej powiedzieć.
żeby się zakochać w nim.
No.
Ale powiem ci tyle. Ja, wiesz, jeździłem kiedyś Ferrari i, i ten taki brz-, brzmienie tego silnika jest bardzo podobne.
Tak, jest, jest, jest bardzo podobne.
No zresztą posłuchajcie.
No, to właśnie e, Honda F sześć C. Powiem tak, dla ludzi, którzy uwielbiają monstrualne motocykle, dla ludzi, którzy kochają jazdę dostojną, ale pokazującą przy okazji innym na drodze, że właściwie to możecie mi nie podskakiwać, to chyba to będzie właśnie sprzęt wymarzony.
Myślę, że tak. Tutaj ten motocykl naprawdę może wiele pokazać. Tutaj u-, u-, równo z plastikami spokojnie idzie łeb w łeb. Naprawdę jest, jest moc, jest moc. <laughs>
Drobne uwagi do Hondy. Tylne siedzenie dla pasażera ja uważam za siedzenie kaskaderskie, dlatego że jest po pierwsze lekko pochylone do tyłu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, w takim motocyklu, przy takim momencie obrotowym, no może nie największej mocy, bo tam koło stu piętnastu koni, ale to nie robi, naprawdę. Przydałoby się coś, żeby pasażer nie zlądował na jezdni, czyli jakiekolwiek oparcie, malutkie, fabrycznie to powinni montować.
Przydałoby się, bo nawet y, przybranie złej pozycji jako kierowca i odkręcenie mu tak, powiedzmy, no tak ostrzej, no to robi wrażenie takie, mnie, mnie w pew-, miałem taki moment, że prawie mnie ściągnęło.
No, dokładnie, to wyobraź sobie teraz e, smukłą damę z tyłu na tylnym siedzeniu, kiedy kierowca, kiedy kierowca postanowi nagle odkręcić.
Prawie, dokładnie. Nie wyobrażam sobie. <laughs>
Prawdopodobnie będzie to ostatnia wizyta tej pani w twoim towarzystwie.
Tak, na pewno będzie musiał szukać drugiej dziewczyny.
No to właśnie Honda F sześć C, nazywana kiedyś Walkirią, bo to była bardzo podobna konstrukcja, natomiast tutaj designerzy poszli do przodu, zrobili piękny tylny błotnik, zrobili monstrualne obudowy chłodnic, zrobili naprawdę przepiękny wynalazek do wlewania paliwa nawet. Nie otwiera się go tutaj, kluczyczek z boku, fik, otworzyłeś sobie.
No i fajny, przede wszystkim ten fajny customowy tył, który jest pięknie zrobiony, tak, te koło na monowahaczu, no jest, no jest naprawdę, i ta la-, tylna lampa z tym błotnikiem, to ktoś fajnie to wymyślił, no.
Tak, piękny błotnik. No, trzeba jeszcze powiedzieć jedno, to jest takie połączenie e, customa, w którym można byłoby zamontować jakieś okrągłe zegary, e, które by pasowały do takiego klasycznego wyglądu. Oni wsadzili elektroniczny wyświetlacz z masą lampek pod spodem, która pokazuje wszystkie istotne informacje dla społeczeństwa. E, natomiast to wszystko jest zrobione w klimacie takiego troszeczkę kosmosu. Jest taki trochę space, jak się patrzy na niego z przodu.
Podkreślmy to, że jeszcze motocykl nie ma kontroli trakcji, a przy tej mocy on naprawdę potrafi czynić dużo zła. <laughs>
Właśnie zło na dwóch kołach, czyli Honda F sześć C. Wielka, monstrualna maszyna, która nienawidzi pasażerów, przynajmniej bez założonego wynalazku z tyłu.